Witam w odcinku pięćdziesiątym pierwszym. Dzisiaj odcinek z unboxingiem. Częściowo przynajmniej, a częściowo nie. I dzisiejszym razem z Januszem pozdrawiamy wszystkich widzów. Nie będziemy dzisiaj wymyślać, bo nie ma na to czasu. Pozdrawiamy wszystkich widzów naszego kanału. Polecać dzisiaj też nic nie będziemy, ewentualnie możemy polecić, jeśli ktoś jest zainteresowany. Mam taki oto odtwarzacz D V D firmy Manta. Odtwarza płytki D V D, V C D, odtwarza płytki z filmami na, filmami na DivXie nagranymi i odtwarza różnie, również pliki z pendrive'a. Ma wbudowane U S B, można pendrive'a podłączyć, z pendrive'a sobie filmy puszczać. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, mam do oddania. Sprzątam akurat mieszkanie, bo zaczynam robić remont od pojutrze, więc będzie mniej odcinków. Do D V D dorzucam jakieś trzydzieści płyt z muzyką, z filmami różne. Jakieś kabarety chyba też. Mi nie jest potrzebny, bo mam drugi odtwarzacz. Więc jak ktoś jest zainteresowany, to chętnie oddam. Bo szkoda wyrzucić. Chciałem sprzedać na Allegro, nawet mi się udało sprzedać, ale kupujący nie podał mi adresu. Jak do niego zadzwoniłem, stwierdził, że on czegoś takiego nie kupował. No ciekawe, bo pieniądze wpłynęły, więc ktoś musiał za to zapłacić. Ale nieważne. Nie chcę. Zakończyłem. To było w grudniu, więc już raczej się nie upomni. Jak ktoś jest zainteresowany, to oddam za darmo. Proszę pisać na maila. To tyle ogłoszeń. A teraz przystąpmy do... Aha, do D V D nie posiadam pilota, żeby nie było. Teraz przystąpmy do unboxingów. I nie tylko. Tu jak widać dwa bilety. Dzisiaj udało mi się dostać od znajomych. Jeden normalny za trzy złote, drugi normalny cztery złote, czyli nocny. Z Opola oczywiście. Znaczki z, z kilku przesyłek ostatnich, które już rozpakowałem, będą do kolekcji. I zaczynamy od samej góry. W końcu udało mi się dostać cartridge z żółwiami ninja, chociaż jeszcze nie wiem, bo nie odpalałem. Zobaczymy. No jest etykieta Żółwie Ninja cztery, więc mam nadzieję, że to będzie to w końcu.
A dzisiaj, ponieważ byłem troszkę na mieście, miałem parę spraw do załatwienia, przy okazji wstąpiłem do lombardów kilku i udało mi się tanio kupić gry na P S P. Midnight Club trzy, niestety bez instrukcji, ale jest płytka. Wipeout Pure, tu już mamy komplecik. Grand Theft Auto Chinatown Wars, wojny dzielnicy chińskiej i Ratchet i Clank Size Matters. Te cztery gry udało mi się kupić za dziesięć złotych za sztukę w jednym z lombardów w Opolu, więc myślę, że cena bardzo dobra. Dodatkowo przyszła mi dzisiaj jeszcze z Allegro ostatnia część Need for Speeda na P S P, której mi brakowało, czyli Need for Speed Underground Rivals, tak się to chyba czyta. Dobra, tu mamy paczuszkę prosto z Chin. Jak widać już pozamalowywane adresy i dane kontaktowe. Przy okazji chciałbym Wam polecić, jeżeli robicie unboxingi, nie chcecie pokazywać swoich danych albo danych nadawcy, ponieważ markery średnio zamalowują, przynajmniej te dwa moje. Więc jakiś czas temu kupiłem sobie na Chińczyku taką oto piecząteczkę, taką rolkę, która robi po prostu chińskie znaczki. Jak ktoś robi unboxingi, świetna sprawa, ciach i zamalowane. Nie trzeba kombinować. Jedynie trzeba uzupełniać tusz. Parę złotych na Allegro, na AliExpressie i mamy gotowe. W tej paczuszce mamy, proszę Państwa, już ją otworzymy. Tu chyba żadnych danych nie ma. Ale tutaj mamy, tu jest jeden i jest drugi. Dwa zasilacze do GameCube'a. Mam jeszcze kilka GameCube'ów do zrobienia, więc w najbliższym czasie skompletuję jakiś jeden i pewnie trafi do, na Allegro, a zarobioną kasę przeznaczę na zakup kolejnych gadżetów albo coś, żeby znowu zarobić. Zainwestujemy, zarobimy i będzie, będą pieniądze na inne rzeczy. Także mam dwa zasilacze.
Oczywiście zamienniki nieoryginalne. Wyszło mi po szesnaście złotych za sztukę. Na Chińczyku. Tu mamy coś, co mnie ostatnio bardzo ucieszyło. No, co prawda nie jest w dobrym stanie, trzeba będzie się pobawić w introligatora. Ale mam książeczkę z serii Mikrokomputery Bogdana Frelka, Commodore sześćdziesiąt cztery. osiemdziesiąty ósmy rok. I mamy tutaj praktycznie wszystko. Od budowy komputera, wiadomości wstępnych, historia Commodorka, programowanie w języku Basic, programowanie w języku Basic dla zaawansowanych i programowanie w języku assemblera. Do tego grafika, dźwięk, urządzenia zewnętrzne i, jak mówiłem, cała budowa komputera. Elementy C sześćdziesiąt cztery, sprawdzanie poprawności działania. Z tym się trzeba będzie pobawić, zrobić nową okładkę, bo okładka jest zeżarta. Te strony jakoś poprostować, może wyczyścić się uda. Na pewno znajdzie się na mojej półeczce. I co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze, proszę Państwa, P S dwa. Zakupione dzisiaj przez O L X-a lokalnie u mnie w mieście w Opolu. Sama konsola. Prawdopodobnie sprawna, zobaczymy, mam zasilacz, mam wszystko, więc będę ją dzisiaj testował. W każdym razie za konsolę dałem całe dwadzieścia złotych. Więc śmieszne pieniądze. Jeżeli będzie sprawna, to dokupię zasilacz. Pady mam i też zostanie sprzedana po to, żeby były pieniądze na różne rzeczy, które będę kolejne kupował. Tu mamy kolejną paczuszkę. Tu jak widać paragon za te cztery gry z P S P, czterdzieści złotych, dziesięć złotych za sztukę. To sobie odłożymy. I teraz hit dzisiejszego dnia, poza książką. Również przez O L X-a, z tym, że już przez przesyłki O L X polecam, bo w tej chwili są bardzo tanie, pięć złotych za przesyłkę się płaci do paczkomatu, więc można sobie tanio załatwić przesyłkę przy okazji. Tak, opakowane mamy. Tu jeszcze nam się nie przecięło chyba. Jak to z unboxingami zawsze coś będzie trzymać jeszcze. Inaczej być nie może. Dobra, może sobie odłóżmy. I teraz już powinno wyjść normalnie. I tu jest najlepsze, co dzisiaj mam chyba. Poza książką, jak mówię. Książka się naprawdę przyda. Solidnie zapakowane.
Pewnie część z Was już widzi, co to jest. Po kolorach pewnie rozpoznaje. Mamy tutaj mianowicie trzy gry na PlayStation. Vanishing Point. Troszeczkę sfatygowana obudowa, pudełko, ale komplecik, płytka, instrukcja i pudełko oryginalne. To jest pierwsza gra. Tu mamy drugą grę. Zapakowane jak na wojnę. Trzeba to będzie później posprzątać. Odpakujmy sobie delikatnie, żeby nie uszkodzić. Miał być dzisiaj co prawda troszkę inny odcinek, ale czasu brakło, bo miałem sporo spraw dzisiaj do załatwiania. No, tu troszkę pudełko połamane, ale całe w całości. Toka na PlayStation pierwsze. Również komplecik chyba. Jak widać, instrukcja, jakaś ulotka, płytka i pudełko oryginalne. Mamy drugą grę i trzecia gra do mojej kolekcji gier z serii Need for Speed, a mianowicie V-Rally na P S X-a. Widzę w bardzo dobrym stanie. Najlepsze jest to, że za te trzy gry dałem sześćdziesiąt sześć złotych z wysyłką. Więc wychodzi po dwadzieścia dwa złote. Jak za darmo. Trzy wyścigi do kolekcji. Do tego żółwie. Do tego P S dwa, zasilacze. Także dzisiaj naprawdę obfity dzień. A jeszcze kilka przesyłek idzie. Jedna będzie naprawdę ciekawa. Będziemy robić pewne porównanie, ale o tym troszkę później. Przyszła mi dzisiaj jeszcze jedna przesyłka z zagranicy, ale to jest przesyłka, którą zamówiłem specjalnie ze względu na Twina. Więc drogi Twinie, jeżeli mnie oglądasz, słuchasz, to skontaktuj się ze mną na maila mojego, masz mojego maila, bo pisałeś już do mnie. Mam dla Ciebie coś, co Cię na pewno ucieszy. Gry będą ogrywane. Może sprawdzę sobie na tej P S dwa akurat przy okazji. Nie wiem jak płytki, zobaczymy. Ale do kolekcji jak znalazł. Zawsze można grać w kopię. Troszeczkę rys jest, ale myślę, że działać będzie, bo tak sprzedawca twierdził, że działają wszystkie trzy. Miał jeszcze kilka innych, ale mniej mnie zainteresowały, bo już ceny były wyższe.
No tutaj też dość duże rysy. Także za dzisiaj dzięki i zapraszam na kolejny odcinek. Nie wiem kiedy, bo jak mówię, zaczynam od czwartku remont, więc będzie mniej czasu na ogrywanie, na inne sprawy. Trzeba będzie więcej czasu poświęcić na remont. Jeszcze raz przypominam, jeżeli ktoś jest zainteresowany tym odtwarzaczem, to proszę na maila. Mail będzie dzisiaj pod odcinkiem w opisie. Do usłyszenia.